Będziemy prowadzić we dwóch. Ja przeprowadzę pierwszą część tego webinara. Będę też tutaj oczywiście, będziemy jakby wymieniać się doświadczeniami z Krzysztofem. Będę pod koniec tego webinara zaglądał do Państwa pytań. Postaramy się na te pytania odpowiedzieć. Jeżeli się na wszystkie pytania nie da odpowiedzieć, to dla tych Państwa, którzy będą mieli jakieś pytanie po tym webinarze, zostawiliśmy tutaj kontakt zarówno do firmy SGS, jak i do firmy Resilia. Będziecie Państwo się mogli na nasze imienne, czy też takie maile kontaktowe z nami skontaktować i zadać pytania już po tym wydarzeniu. Tak jak powiedziałem, organizacja tego spotkania wygląda tak, że około godziny poświęcimy na omówienie zagadnień dotyczących właśnie ciągłości działania i odporności biznesu. Zostawiamy sobie około pół godziny możliwie na jakieś pytania od Państwa, na dyskusję. Może dyskusja to jest za dużo powiedziane, ale postaramy się odpowiedzieć na Państwa pytania. Zachęcamy również w zaproszeniu do tego wydarzenia. Mieliście Państwo link do wpłat, dobrowolnych wpłat na akcję Fundacji Się Pomaga. To jest zbiórka w tej chwili prowadzona. Te zbiórki są w zasadzie wszędzie, ale zachęcamy do tego, żebyście Państwo też dorzucili jakiś grosz do tej zbiórki na Polską Służbę Zdrowia. Dobrze. Nie wiem, Krzysztof, czy coś chcesz jeszcze dodać? Zostawię Ci głos, nie chcę tutaj.
Nie, przedstawiłeś, także jest załatwione.
Dobra. Dobrze, to bardziej przechodzimy już do kwestii, które jakby szeroko są jakby w tej chwili poruszane w przestrzeni publicznej, w internecie, na serwisach biznesowych, na LinkedInie. Jest to jakiś zbiór naszych również obserwacji z projektów w obszarze ciągłości działania zarządzania kryzysowego, bowiem mieliśmy okazję w trakcie, po rozpoczęciu tej, po pierwsze wdrażamy systemy zarządzania i procesy zarządzania ciągłością działania, odpornością biznesu, zarządzania ryzykiem. Mieliśmy sporo informacji od naszych klientów i obserwacji własnych co do postrzegania tej sytuacji, jak ona bardzo zmieniła postrzeganie tematu związanego z bezpieczeństwem, ciągłością działania związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Wynotowaliśmy sobie takie kluczowe, można powiedzieć, konsekwencje, problemy firm, które się pojawiły, które się uwypukliły po wystąpieniu tej sytuacji pandemii, stanu pandemii, stanu kwarantanny. No i oczywiście to zdarzenie miało wpływ niewątpliwie na scenariusz dotyczący niedostępności personelu. Tutaj mieliśmy sytuacje takie, że część pracowników, zdarzały się takie sytuacje, mogła przebiegać w jakiś sposób chorobę, zakażenie, ale też pojawiła się sytuacja takiej, w której firmy musiały przenieść całą swoją działalność poza swoje siedziby, poza obszary biurowe. I jakby spowodowało to istotny na początku dla przeorganizowania swojej działalności problem dotyczący właśnie niedostępności. My mówimy o tym, że jest to scenariusz, który można też nazwać scenariuszem niedostępności personelu, bądź bardziej ogólny scenariusz, który wykorzystujemy przy budowie planów ciągłości działania, scenariusz niedostępności kluczowych lokalizacji firm, tak? Po prostu przestaliśmy móc pojawiać się w biurze, trzeba było szybko przeorganizować tą pracę. Zaraz do tego też dotrę, do tego wymiaru technicznego i organizacyjnego. Istotny drugi aspekt, o którym chcemy dzisiaj tu troszeczkę powiedzieć, ponieważ mówiąc o odporności, adresujemy te zagadnienia dotyczące ciągłości, dostępności procesów znacznie szerzej niż tylko mówiąc o ciągłości procesów. Istotnym aspektem, który pojawił się, jest szeroko komentowany, widoczny na horyzoncie, to są zagrożenia w obszarze cyberbezpieczeństwa, wynikające z pracy zdalnej, z nagłego przeniesienia pracowników do pracy z domu. Bardzo często na początku tej pandemii, tej sytuacji kwarantanny, pracownicy byli nieprzygotowani do przejścia nagłego właśnie do użytkowania. Wiemy o tym wszyscy prawdopodobnie. Domyślam się, że wszyscy Państwo mieli jakieś kłopoty związane z takie operacyjne, związane z uruchomieniem zdalnego dostępu. Natomiast pojawiły się również zaraz chwilę później ataki w obszarze cyber związane z akcjami phishingowymi i innymi zdarzeniami, które też o tym pokażemy w dalszej chwili. Wrócę do takiego slajdu, który pokazuje, jaki był trend tych zagrożeń w obszarze cyberbezpieczeństwa. Jest to niewątpliwie istotny aspekt. Proszę zwrócić uwagę, że cyberbezpieczeństwo traktowane do niedawna jako aspekt, jako zdarzenia, jako obszar mający wpływ na bezpieczeństwo IT, danych, informacji, w tej chwili dla wielu firm, które przeniosły się jakby do pracy zdalnej, jest również aspektem istotnym z punktu widzenia ciągłości działania. Proszę zauważyć, wczoraj, nie dalej jak wczoraj, zdarzyła się awaria, którą ja byłem dotknięty, bałem się, czy dzisiaj przeprowadzę to webinarium, dotyczące awarii jednego z dużych dostawców internetu w Warszawie i w dużych miastach, tak? Czyli jakby te nowe aspekty mogące dotykać zdarzeń w obszarze cyber mają też wpływ na ciągłość, na utratę ciągłości działania. Także tutaj będę jeszcze o tym troszeczkę mówił. Istotna kwestia, którą obserwujemy od lat w kontekście bezpieczeństwa i ciągłości procesów, to jest wszelkie zaburzenia łańcucha dostaw i utrata ciągłości działania naszych dostawców, dostawców produktów i usług, bo mówimy tu o wielu branżach. To znaczy, to jest istotny element, o którym Myślę, że Krzysztof będzie miał też okazję się zaraz wypowiedzieć jeszcze, dlatego że jest audytorem i widzi słabe punkty w organizacjach, które poddaje audytowi. Natomiast z naszego doświadczenia osób, które spotykają się z klientami, które rozmawiają, jesteśmy często proszeni o analizę zdolności odtworzeniowej w obszarze ciągłości działania dostawców usług i produktów. Okazuje się, że często te plany, ta zdolność odtworzeniowa jest bardzo słaba. Dlatego dla Państwa, którzy zarządzacie tym bezpieczeństwem, procesami w obszarze ciągłości działania, o tym będę mówił, o tych zaleceniach później, jest niezwykle istotne to, żeby weryfikować zdolność odtworzeniową naszych dostawców. Będziemy do tego wracać. Nie wiem, Krzysztof, czy Ty chcesz coś dodać z punktu widzenia audytora, czy spotykasz się, jaka jest Twoja ocena sytuacji związanej właśnie z bezpieczeństwem łańcucha dostaw, ze zdolnością odtworzeniową dostawców?
Znaczy ja jeszcze będę o tym mówił później, natomiast rzeczywiście jest tak, że praktycznie na każdym audycie związanym głównie z ciągłością działania, ale też przecież są takie wymagania, jeżeli mówimy o normie bezpieczeństwa informacji, praktycznie na każdym takim audycie my mamy jakieś spostrzeżenia dotyczące tego, że na przykład dostawcy w ogóle nie są brani pod uwagę, jeżeli chodzi o ćwiczenia planów ciągłości działania, no bo to wynika z różnych uwarunkowań, począwszy od tego, że nie mają wpisane w umowie żadnego obowiązku uczestniczenia w takich testach, po prostu czystą jakby niewykonalność tego, albo brak świadomości nawet po stronie organizacji, że coś takiego powinno być robione. No i druga kwestia, która się często pojawia, to jest taka, to już taka bardziej, powiedzmy, jeżeli chodzi o konstrukcję systemu zarządzania ciągłością działania, no to w niektórych firmach zapomina się o tym, że jeżeli się ustanawia jakieś czasy wznowienia procesów, albo to jest tak zwane czasy RTO, MTIPO, że potem się tego nie weryfikuje, jakie mamy czasy wpisane w umowach z dostawcami, tak żeby dostosować czasy reakcji dostawców, tak żeby oni się zmieścili w naszych założonych ramach czasowych.
Tak.
Także to tak na dzień dobry mogę powiedzieć, że to są często spostrzeżenia.
Tak. Przypominam, że te czasy, ta weryfikacja czasów przede wszystkim, bo przecież pamiętacie, dla Państwa, którzy są zaznajomieni z całym procesem wdrożenia, utrzymania planów ciągłości działania czy systemów zarządzania ciągłością działania, wiecie o tym, że pierwszy etap bardzo ważny budowy wymagań dla dostępności procesów usług to jest etap BIA, Business Impact Analysis, zaraz będę do tego też wracał, który pozwala nam zbudować wiedzę taką usystematyzowaną na temat wymagań w obszarze ciągłości działania naszej zdolności względem naszych klientów, ale potem te wymagania, które my zidentyfikujemy względem naszych klientów, muszą być przełożone albo dostosowane wręcz, bo często nie są dobrze dostosowane do wymagań, jakie nałożymy na naszych dostawców, czyli jakby ten łańcuch właśnie, który my musimy dotrzymać, te czasy muszą być przełożone również na naszych dostawców. I to jest taki słaby punkt, brakuje takiej właśnie spójnej analizy przejścia od wymagań naszych klientów do nas, potem tych naszych wymagań, które przekładamy, aktualizacji umów i regulaminów, tego wszystkiego, co reguluje naszą właśnie współpracę z dostawcami. Dobrze, przechodząc dalej, Istotnym oczywiście punktem ważnym dla przedsiębiorców jest możliwa utrata płynności finansowej, na przykład wskutek niewypłacalności kontrahentów lub wycofania się klientów z korzystania z naszych usług. To jest niewątpliwie obszar, który jest do tej pory mało był łączony z tematem bezpieczeństwa, ciągłości działania, chociaż mówiliśmy zawsze w tych procesach o tym, że trzeba zapewnić właśnie płynność, dostępność gotówki, natomiast nie było tego wymiaru, brakowało tego wymiaru biznesowego, o którym mówiła zresztą już od dawna norma ISO 22301. To było powiązanie naszego systemu czy procesu zarządzania ciągłością działania z celami biznesowymi, ze strategią biznesową, to o czym też organizacje często zapominały. I teraz ta utrata płynności finansowej nabiera nowego wymiaru, to znaczy my w ramach budowy programu zarządzania odpornością, czyli takiego kompleksowego podejścia już nie tylko do bezpieczeństwa tego sensu stricte zasobowego, gdzie patrzymy na dostępność zasobów, na nasze bezpieczeństwo fizyczne, bezpieczeństwo IT, patrzymy również w tym obszarze, zaczynamy patrzeć w tym obszarze business resilience, tej odporności biznesu, też na kwestię elastyczności firmy reagowania na takie problemy właśnie jak utrata płynności, problemy naszych kontrahentów, czy w ogóle spadek popytu na towary, usługi, które oferujemy. Zaczynamy mówić właśnie tutaj o takiej elastyczności, tak? Patrzymy na słownik, na słowo resilience, myśmy to szczególnie analizowali, opracowując nazwę i hasło przewodnie naszej firmy Resilia. Przyglądaliśmy się tej definicji, czym jest ta odporność biznesu. To jest ta elastyczność, zdolność odtworzeniowa powrotu do stanu sprzed jakiegoś zdarzenia. Tak? I tutaj patrzymy już nie tylko na bezpieczeństwo asetu, bezpośrednie straty operacyjne, które może wywołać utrata ciągłości działania, utrata wizerunku, ale musimy patrzeć troszeczkę naprzód, mieć taki risk outlook, o tym będę jeszcze mówił, bo to jest dosyć istotny aspekt w budowaniu odporności biznesowej. To jest jednak aktywacja procesów związanych z zarządzaniem ryzykiem i monitorowaniem ryzyka, tego, co mamy na horyzoncie, tak, tego, co się dzieje. Kolejny aspekt, który pojawia się jako konsekwencja pandemii, czy tego zdarzenia, które jakby teraz trwa jeszcze, to oczywiście jest możliwy brak wiarygodności przed kontrahentami w wyniku przerwania naszych operacji. Tak? Jeżeli my nie dostosowaliśmy naszych procedur czy naszej zdolności odtworzeniowej i ta sytuacja nas zaskoczyła, wiele firm było zaskoczonych, bo nikt nie spodziewał się aż takiej skali, to mamy też możliwość bardzo istotnego wpływu właśnie na naszych klientów. To jest ta utrata wizerunku, o której się zawsze mówi w przypadku ciągłości działania, mogąca prowadzić w przypadku spółek notowanych do spadku notowania akcji, do jakichś negatywnych opinii na rynku, w mediach i tak dalej, w internecie. W związku z czym to jest kolejny aspekt, który się pojawia jako istotny, można powiedzieć, konsekwencja tych zdarzeń wywołanych pandemią i tą pracą, czy tą wdrożoną kwarantanną.
I to oczywiście, co można powiedzieć, jest problemem, konsekwencją pandemii, tego zdarzenia takiego nieoczekiwanego, tego czarnego łabędzia, który był, jak Państwo widzieli na naszej stronie tytułowej, na naszej stronie, gdzie można było się zapisać. To są te zdarzenia, które niezwykle trudno przewidzieć, ale jakby to zdarzenie, które nas teraz dotknęło, pokazało wielu firmom, pomimo tego, że planowały ciągłość działania, że miały nieaktualne strategie ciągłości działania. Nawet jeżeli wdrożone, to te procedury, te strategie nie były dostosowane do tej skali zdarzenia. Pomimo tego, że wszystkim w dyskusjach przypominam, że myśmy byli kiedyś lekko doświadczeni zdarzeniem związanym z epidemią, związaną z ptasią grypą, to było już chyba kilkanaście lat temu, kiedy po tym zdarzeniu, to nie było zdarzenie bardzo istotne, znaczy bardzo tak zjadliwe, takie krytyczne dla ludzi, natomiast po tym zdarzeniu wiele firm budowało w ramach procedur, planów ciągłości działania, plany przeciwdziałania pandemiom, tak, i reagowania na pandemię. Muszę Państwu powiedzieć z mojego doświadczenia, tego co słyszę i co widzę w dyskusjach, gro firm, nawet firmy z tak regulowanych obszarów biznesowych jak bankowość, ubezpieczenia, porzuciły aktualizację tych procedur przeciwpandemicznych. Może nie wszystkie, ale gro z nich przestało jakby patrzeć na nie jako, znaczy zarządy, biznes patrzy na nie jako na obsługujące zdarzenia o bardzo małym prawdopodobieństwie. To pokazuje właśnie, że musimy troszeczkę zmienić to nasze podejście do tych zdarzeń nazwanych Black Swans, czarne łabędzie, gdzie nie wiemy, kiedy to zdarzenie może nastąpić. My wiemy, że ono występuje raz na jakiś czas, jest nam niezwykle trudno określić prawdopodobieństwo i czas wystąpienia, tak? Natomiast to właśnie na tego typu zdarzenia przygotowujemy plany i na tego typu zdarzenia właśnie ma reagować obszar zarządzania odpornością organizacji.